Trochę szkoda, że ta Rada Gabinetowa odbywała się w momencie, kiedy jeszcze nie został przez rząd przyjęty projekt budżetu, bo to było dzień później, prawda? Dzień później rząd zebrał się, żeby w końcu przyjąć projekt budżetu.
Tak.
Premier Donald Tusk powiedział z uśmiechem: habemus budżet. Czyli mamy w końcu budżet. No i tam są liczby naprawdę robiące ogromne wrażenie. To, co w zasadzie wszystkich najbardziej interesowało, to kwota deficytu. 271 miliardów złotych. To jest kwota ogromna, ale na ten aktualny, bieżący rok, no, ten budżet planowano na 289 miliardów złotych. Zobaczymy, czy on przypadkiem w tym roku nie przekroczy 300.
Tak.
Jest takie ryzyko, ale okazuje się, że udało się ten budżet, przynajmniej na papierze, po prostu umieścić pod granicą taką psychologiczną 300 miliardów złotych.
Wiesz co, rozmawiałam z ludźmi z Ministerstwa Finansów. I mówią, że oczywiście Andrzej Domański się niepokoi o deficyt budżetowy, ale no, od tego jest ministrem finansów, żeby się niepokoił. A poza tym rozmawiałam też z ludźmi z kancelarii premiera i oni mówią, że tam ten deficyt budżetowy, no to właśnie jest głównie psychologiczna granica, bo oni są w stanie się wybronić z deficytu w Unii spokojnie. Wciąż jeszcze mają taką siłę, żeby Unii wytłumaczyć, dlaczego ten deficyt jest taki, a nie inny, że naprawdę nie ma co się nim ekscytować.
Ale to jest tak, że jeszcze to zadłużenie państwa nie przekracza tego pułapu konstytucyjnego, czyli 60% PKB, a więc można cały czas się zadłużać i można mieć deficyt cały czas.
Tak.